No dzień dobry, witam Was w moim świecie, świecie odkurzaczy. Jak się zapewne domyślacie, podłogi w moim mieszkaniu naprawdę są wylizane. Tym razem w sprzątaniu pomógł mi ten oto odkurzacz, to marka yeedi. Znam, testowałem wcześniej troszeczkę inny model, ten jest bardziej wypasiony, a do niego jest także stacja ładująco-dokująca, która zasysa z tego odkurzacza, pobiera wszystkie nieczystości, które ten mały odkurzacz posprząta. No to cóż, zapraszam Was na recenzję yeedi Vac Max, czyli yeedi Vacuum Cleaner w wersji maksymalnej, czyli ze stacją dokującą i czyszczącą. Słuchajcie, zacznę od najważniejszego, ponieważ yeedi Vac Station, zwany też Maxem, to urządzenie dwa w jednym. To pewnie już się domyślacie, bo teraz większość tego typu urządzeń potrafi odkurzać i mopować, ale ten model potrafi to robić w tym samym czasie, a nie każdemu odkurzaczowi, robotowi to się zdarza. Są takie, które albo mopują, albo odkurzają. Ten robi to za jednym razem, a więc można powiedzieć, że dwa razy czyści naszą podłogę za jednym razem. Silnik, który jest tutaj wykorzystany i zainstalowany, generuje naprawdę potężną moc ssania na poziomie 3000 paskali. I to też jest wyróżnik tego modelu, ponieważ także nie wszystkie urządzenia tego typu mają taką siłę ssania. Najczęściej jest to 2700, 2200, 2,5. Tutaj 3. Jak to się sprawdza w praktyce? No przede wszystkim świetnie odkurza, ale także świetnie mopuje. Ta siła ssania jest też ważna, jeżeli będziemy odkurzać dywaniki, chodniki czy po prostu dywany. Ponieważ kiedy on wjedzie na taki dywan, rozpoznaje powierzchnię, po której jeździ, ma elektroniczny system czujników i ma też tę kamerę. Dzięki temu zaawansowanemu systemowi nawigacji, można to porównać do GPS-u, Co znajduje się przed nim, co znajduje się wokół niego, zgrabnie omija przeszkody, nie uderza w nie. Oczywiście, jak go odpalicie za pierwszym razem, on uczy się waszego mieszkania, ale generalnie naprawdę radzi sobie świetnie. Kiedy wjedzie na dywan, zwiększa moc ssania i nie mopuje. To też jest istotne, wtedy po prostu nie niszczy naszego dywanu. Odkurzacz jest bardzo ładnie zrobiony, naprawdę. Podoba mi się w nim to, że ta góra, biała góra, taka trochę może kremowa, nie jest w połysku. Naprawdę nie jest w połysku. Co nam to daje? No nie widać odcisków palców, to przede wszystkim nie osadza się, znaczy kurz się osadza, ale go tak nie widać, <laughs> naprawdę. Natomiast no, oczywiście trzeba go czyścić, trzeba go odkurzać, chociażby ze względu na tę kamerkę, która znajduje się u góry. Jak widzicie, wygląd, design jest minimalistyczny, jest tylko jeden, jedyny przycisk i to wszystko. No i jest ta kamera, no i oczywiście logotyp i nazwa. U góry także, to Wam pokażę z tej strony, jest otwierana klapa. I tutaj schowany jest pojemnik na kurz. Jego pojemność wynosi 450 ml, ma filtr, oczywiście tutaj HEPA, on jest wymienny, ma też filtr ten taki grubszy troszeczkę, który zatrzymuje włosy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten filtr HEPA oczywiście to jest dobra informacja dla wszystkich alergików. Gdybyście oczywiście chcieli opróżnić ten zbiorniczek ręcznie, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Po prostu naciskacie tutaj, o, zobaczcie, otwieracie, ale po co to robić ręcznie, jak można to zrobić automatycznie? Od tego jest ta stacja, prawda? Stacja, do której po każdym odkurzaniu, po każdym sprzątaniu i mopowaniu yeedi wjeżdża i zaczyna się proces zaciągania tego, co on zebrał wcześniej do tego zbiornika. W środku, w tej stacji, oczywiście jest worek na kurz. Proszę bardzo. Natomiast nie martwcie się, to jest oczywiście worek jednorazowy. Natomiast w zestawie dostajecie dwa zapasowe worki, a więc na jakiś czas zapas macie, możecie spać i odkurzać absolutnie spokojnie. Montowanie, wyciąganie, wkładanie tego worka jest oczywiście banalnie proste. Kolejna rzecz. Zbiornik na wodę, ale najpierw schowamy ten pojemnik na kurz. Pod tą pokrywą znajduje się jeszcze suwak taki, którym włączamy i wyłączamy sam odkurzacz i znajduje się przycisk do resetowania Wi-Fi. No bo oczywiście on łączy się z domową siecią Wi-Fi. Jest tutaj także szczoteczka do czyszczenia odkurzacza i taki nożyk do przecinania włosów, które dostają się do szczotki, która znajduje się pod spodem. Ale Zbiornik na wodę. Tutaj, zobaczcie. Tu jest zbiornik na wodę. Jego pojemność wynosi 240 ml. Wydaje się, że to nie jest dużo, prawda? Ale jeżeli chodzi o moje mieszkanie, tutaj ten parter to około 65-70 metrów kwadratowych, zależy jak liczyć oczywiście, czy po podłodze, <laughs> czy po skosach, no bo tu są wszędzie skosy. Ale natomiast taki zbiornik 240 ml wystarczy mi na dwukrotne mycie podłogi. Dwukrotne. A więc gdybym miał, tak zakładam, mieszkanie o powierzchni 120-140 metrów kwadratowych, jest spora szansa, że tej wody by wystarczyło na umycie, na zmopowanie całej tej powierzchni. Tutaj wlewamy. Chciałem zwrócić uwagę także na tę nakładkę mopującą. To jest oczywiście zrobione z mikrofibry. Jest brudna, no, myję, po prostu myję podłogę. Jest z mikrofibry, bardzo łatwo ją się ściąga i zakłada, ale coś innego mnie interesuje. Zobaczcie, jak ona jest zrobiona. Ona jest naprawdę bardzo gruba. To też jest rzadkość w mopujących odkurzaczach, robotach. To ważne, żeby była gruba. Dlaczego? Po pierwsze, lepiej dociska do mytej powierzchni, a po drugie, jeżeli na przykład macie w łazience płytki na podłodze, prawda, i są fugi, to jest stuprocentowa pewność, że tak gruba nakładka mopująca z mikrofibry lepiej poradzi sobie z brudem, który znajduje się w zagłębieniach, prawda? Wkładanie i wykładanie, banalna sprawa. Oczywiście, jeżeli wody Wam zabraknie, o,
Mopping plate has been installed.
trochę, przepraszam, wody mi tutaj się wylało. Słyszeliście, prawda? Mówi. Mówi w języku angielskim, po polsku niestety nie mówi. Przekazuje różnego rodzaju komunikaty. Właśnie powiedział, że włożyłem do środka, zamontowałem zbiornik na wodę i ona jest gotowa, w zasadzie jest gotowy ten odkurzacz do mopowania. Natomiast jeżeli zabraknie wody, to oczywiście otrzymacie powiadomienie na telefon, bo musicie zainstalować aplikację, żeby ją sparować z tym odkurzaczem. Aplikację za chwilę Wam opowiem, bo teraz chciałbym przejść tutaj do tego, co znajdziemy pod spodem. Słuchajcie, jest jedna tak zwana, ja to tak nazywam przynajmniej, zmiotka, która nagarnia kurz, który znajduje się na przykład przy listwach przypodłogowych. Oczywiście ona pracuje cały czas, ale to jest ważne, jeżeli chcemy wyczyścić narożniki. No i teraz właśnie, kolejna rzecz. Mamy tutaj to inteligentne mopowanie i nawigację. I technologia mopowania wizualnego, czyli dzięki tej kamerze, powoduje, że ten odkurzacz naprawdę doskonale radzi sobie w terenie, przynajmniej w moim mieszkaniu. Jeździ fajnie przy krawędziach i zagarnia wszystko właśnie przy krawędziach, w narożnikach, po to, żeby dobrze wyczyścić całą powierzchnię, którą ma za zadanie wyczyścić.
Jest główna szczotka tutaj, ona znajduje się oczywiście, jest z silikonu i z włosia. To włosie jest grube, jest fajne, łatwo się ją wymienia, wyciąga i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o tę nakładkę mopującą, też warto wiedzieć o tym, że możecie otrzymać co jakiś czas informację od odkurzacza, powiadomienie na telefon, że trzeba ją po prostu wyczyścić. Tak, oczywiście można dokupić sobie drugą i naprzemiennie jedną pierzemy, a drugą używamy i tak dalej, i tak dalej. Jest zderzak, który powoduje, jest bardzo delikatny, który powoduje, że w połączeniu oczywiście z tą nawigacją doskonale sobie radzi w terenie, jakim są nasze mieszkania, meble itp. itd. Teraz jeżeli chodzi o aplikację, aplikacja jest darmowa, nazywa się yeedi, możemy sobie tam edytować mapę. Oczywiście yeedi tworzy taką mapę pomieszczeń, w których był, odkurzał. Pamiętajcie, że taka mapa powstanie po dwu-, trzykrotnym całkowitym przejechaniu tych wszystkich powierzchni, czyli on po prostu musi poznać nasze mieszkanie, te pomieszczenia, w których będzie sprzątał. Jak już je pozna, utworzy mapę, tę mapę możemy edytować i możemy w tej mapie oczywiście wybrać pomieszczenie, które ma posprzątać. Tak samo w aplikacji, to pewnie już wiecie, ustawiamy sobie ilość wody, jakiej ma zużywać do mopowania podłogi, jaką ma mieć siłę ssania, tu nie ma z tym większego problemu. I możemy także narysować obszar docelowy, do którego podjedzie i go sukcesywnie wyczyści. Jeżeli chodzi o baterię, to jej pojemność jest w zasadzie standardowa w tych urządzeniach montowana, czyli 5200 mAh, a czas potrzebny na jej naładowanie to 6 godzin. Oczywiście yeedi jest inteligentny, jeżeli bateria się wyczerpie, co jest w zasadzie niemożliwe, przynajmniej w moim mieszkaniu, przerywa odkurzanie i mopowanie, wraca do stacji, wypróżnia, opróżnia się, czyli stacja zaciąga wszystko, co z niego jest i zaczyna się ładować. Po naładowaniu wraca do miejsca, w którym skończył sprzątać. Słuchajcie, za ten zestaw aktualnie w Polsce musicie zapłacić około 2200-2300 zł. Ale możecie kupić wersję tańszą, czyli yeedi 2 Hybrid. On kosztuje wtedy około 1500 zł. Ja jestem z tego odkurzacza bardzo zadowolony, jestem zaskoczony, że ta nawigacja wizualna świetnie się sprawdza w praktyce. Myślałem, że tylko te nawigacje laserowe są tak dobre. Nie, spokojnie, te z kamerą, to jest mój pierwszy odkurzacz z kamerą, naprawdę daje radę. Gdybym ja w tej chwili miał kupować odkurzacz z funkcją mopowania i to w tym czasie jednoczesnym, czyli w tym samym momencie odkurza i mopuje, to z pewnością wybrałbym tego typu rozwiązanie, czyli odkurzacz robot plus stacja, bo ta stacja to jest naprawdę rewelacyjna sprawa, praktyczna. Nie musimy się niczym martwić i nie musimy nic robić. To wszystko dzieje się automatycznie. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!